Wbij wykałaczki na całej powierzchni kapusty. Włóż do mikrofalówki na trzy minuty. Wyjmij wykałaczki z kapusty. Pokrój kapustę na małe kawałki. Włóż do miski. Obierz cebulę ze skórki. Drobno posiekaj cebulę. Podsmaż na patelni z olejem roślinnym. Obierz dwie marchewki. Zetrzyj marchewki na tarce i dodaj na patelnię. Dopraw czarnym pieprzem, sól. Włóż do miski z kapustą. Rozbij dwa jajka. Dopraw solą i czarnym pieprzem. Dodaj mąkę i dobrze wymieszaj. Dodaj ser żółty starty na dużych oczkach. Dobrze wymieszaj. Posmaruj ręce olejem roślinnym. Uformuj okrągłe krokiety. Smaż krokiety na patelni z olejem roślinnym przez siedem minut. Pokrój ogórek na kawałki i włóż do kielicha blendera. Dodaj skórkę z cytryny. Rozdziel ząbki czosnku. Drobno posiekaj kilka ząbków czosnku i włóż do blendera. Dodaj ser feta pokrojony w kostkę. Świeżo wyciśnięty sok z cytryny, jogurt, miód, płatki ostrej papryki, gruboziarnista sól zmielona w moździerzu, czarny pieprz zmielony w tym samym moździerzu. Zmiksuj sos. Smaż krokiety z drugiej strony przez kolejne siedem minut. Kiedy masz ochotę na przepis bez mięsa, te warzywne krokiety z serem są idealnym rozwiązaniem.